Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z ofertą Parkside'a, a właściwie ofertą Lidla. Pojawiła się nowa gazetka, zapowiedź nowych promocji w Lidlu od czwartku pierwszego lutego, a więc już niedługo. I tak jak bywało ostatnio, przejrzymy sobie tą gazetkę, zobaczymy, co warto kupić, na co zwrócić uwagę, co mogę Wam polecić z mojego doświadczenia, co mam, co już kiedyś kupiłem, przetestowałem, a także to, nad czym się zastanawiam. Więc nie przedłużając już, lecimy po kolei. Pierwsza strona, pierwsza strona, tak jak mówiłem, warsztat pierwszego lutego. No i mamy tutaj baterie. Baterie, a właściwie akumulatory dwudziestowoltowe. Ten dwa amperogodziny z ładowarką, taki zestawik, kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Sama ładowarka sześćdziesięciopięciowatowa dwa przecinek cztery ampera trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy akumulator cztery amperogodziny, cztery amperogodziny sto czterdzieści dziewięć, a tutaj mamy samą baterię dwuamperogodzinną za siedemdziesiąt dziewięć. Co mogę z tego polecić? Na pewno odradzam te dwuamperogodzinne baterie, jeśli na poważnie myślicie o sprzęcie Parkside'a. Ja korzystam praktycznie tylko z czwórek albo z ósemek. Dwójki to do latarek, do halogenów albo do jakichś mniejszych urządzeń. No niestety one się nie sprawdzają przy cięższych pracach, przy szlifierkach, przy yy, wiertarkach, wkrętakach, kluczach pneumatycznych i tak dalej, i tak dalej. No niestety, ale są za słabe. Więc z tego całego tutaj mm, anturażu ta czwórka. Cena, no też bywało taniej, też bywało taniej. A jeśli ktoś w ogóle nie posiada żadnej ładowarki ani akumulatora, no to już jeszcze bym rozważał ten zestawik za sto dziewiętnaście złotych. Lecimy dalej. Druga strona to akumulatorowy reflektor L E D i on był już u mnie na kanale. Bardzo dobre urządzenie, mogę go polecić. sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc taniej niż było ostatnio, bo tam kosztował około stu sześćdziesięciu złotych, stu siedemdziesięciu, jeśli dobrze pamiętam. Też bywało taniej, też szło go dostać poniżej stu złotych w promocjach, ale ta cena też nie jest aż taka zła, jeśli chodzi o ten reflektor. Jest naprawdę dobry, bardzo szeroki kąt świecenia, duża moc, na pewno będziecie zadowoleni. Akumulatorowa wkrętarka do suchej zabudowy, coś nowego, tego przynajmniej nie widziałem wcześniej. To jest do płyt kartonowo-gipsowych lub płyt z twardej pianki. Mamy tutaj w zestawie magnetyczny uchwyt do bitów, bit wkrętarki P H dwa, no i walizkę. Cena to sto dziewiętnaście złotych, trzydzieści złotych taniej. <clears throat> I prędkość obrotowa na biegu jałowym od zera do czterech tysięcy obrotów. Maksymalna średnica wkrętu cztery przecinek dwa milimetra i moment obrotowy piętnaście niutonometrów. No, ciekawe urządzenie, ciekawe urządzenie, nie miałem z nim do czynienia, więc ciężko mi się tutaj wypowiedzieć, czy warte jest tych pieniędzy. Czas pokaże, dajcie znać w komentarzach. Na następnej stronie akumulatorowa wiertarko-wkrętarka, tylko za stówkę. To jest prosta wkrętarka, taka wiecie, do lżejszych prac. Ma czterdzieści pięć niutonometrów w podświetlenie L E D, płynną regulację liczby obrotów. No powiem Wam tak, do prostych, prostych takich domowych rzeczy w zupełności ta wiertarko-wkrętarka starczy. Tutaj nie nastawiałbym się na jakieś wiercenie w żelbecie, bo to no, nie ta klasa sprzętu. Trzeba jeszcze parę stówek dopłacić, ale za stówkę? Czemu nie? Czemu nie? Proste wiercenie, proste wkręcanie wkrętów. Myślę, że absolutnie starczy. Maksymalna średnica otworu to trzydzieści milimetrów w drewnie, trzynaście milimetrów w stali. No, czyli do takich domowych zastosowań w zupełności to powinno wystarczyć. Ale co mamy dalej? O, to jest coś ciekawego, bo to jest akumulatorowy zestaw modelarski i tutaj przeznaczenie tego zestawu to szlifowanie, wiercenie, polerowanie i grawerowanie. No i dobra, i teraz mi tutaj powiedzcie, o co tutaj chodzi, bo tu widzę jeszcze jakąś szlifierkę taką małą. <clears throat> Czy to jest razem w zestawie? Jakoś to nie widzę tego. pięćdziesiąt złotych jest taniej, sto czterdzieści dziewięć złotych. E, tu widzę, że to jest na kablu, więc coś mi się tutaj lekko, lekko nie zgadza. Nie wiem, czy to jest błąd, czy tak powinno być. E, kolejny przedmiot, właściwie kolejny produkt, akumulatorowa szlifierka wielofunkcyjna. No i wygląda ona już dosyć potężnie, co prawda cena jest też potężna, bo dwieście czterdzieści dziewięć złotych jest to dość dużo jak za szlifierkę wielofunkcyjną. Do płaskich i wypukłych powierzchni, takich jak drewno, tworzywo sztuczne lub metal, prosta i szybka wymiana papieru ściernego dzięki mocowaniu na rzep, no czyli tradycyjne takie żelazko tak zwane. Jest jeszcze tutaj ten pojemnik na pył. Coś takiego mam, ale nie w formie żelazka, tylko rotacyjne, okrągłą, na te tarcze okrągłe. No i to było dużo, dużo tańsze, więc nie wiem, czym to aż tak bardzo się różni. W zestawie tarcza oscylacyjna, orbitalna lub szlifierska, piętnaście arkuszy ściernych o ziarnistości sto dwadzieścia. Szkoda, że nie ma różnych tych ziarnistości, bo z reguły przydają się różne. Od dwudziestu czy tam czterdziestu nawet do dwustu, trzystu. No i walizka. Walizka standardowo. Liczba drgań od ośmiu tysięcy do dwudziestu tysięcy, więc spory zakres. I prędkość obrotowa na biegu jałowym, sześciostopniowa jest ta prędkość od czterech tysięcy do dziesięciu tysięcy.
<clears throat> Tutaj mamy fajną rzecz na kolejnej stronie, akumulatorową szlifierkę kątową, też właśnie dwudziestowoltową, sto czterdzieści dziewięć złotych. Ale tutaj się mm, powtórzę, że bywało taniej. Do cięcia i obróbki zgrubnej metalu, betonu lub płytek. Prędkość znamionowa dwa i pół tysiąca do jedenastu tysięcy, pojemność znamionowa średnica sto dwadzieścia pięć milimetrów. Czy to jest pojemność? Nie wiem. <laughs> Płynna regulacja obrotów. W tej szlifierce fajny jest ten przód, jest taki nieco spłaszczony. Do tego chwalą się, że prosta wymiana narzędzi frezujących dzięki blokadzie wrzeciona Spindle Lock. Te szlifierki akurat z Parkside są fajne, nie do zajechania, bardzo rzadko się psują, kilka już miałem, więc no mogę polecić, szkoda, że nie, nie jest to nieco taniej. A jak już mamy taką szlifierkę, no to możemy sobie dokupić zestaw akcesoriów do szlifowania, do wyboru zestaw tarcz szlifierskich, papierów ściernych lub włóknin do szlifowania. Więc taki konkretny zestawik możemy zakupić. Kolejna strona to pilarka, akumula-, am-, akumulatorowa piła łańcuchowa dwadzieścia woltów w zestawie osłona prowadnicy, sto osiemdziesiąt mililitrów smaru do łańcucha, no i cały za trzysta złotych. Taka malutka pilareczka. Mam jej starszego brata, tą większą pilarkę na dwa akumulatory i zbieram się do nagrania odcinka. Teraz trochę warunki nie pozwalają, ale jak tylko zrobi się nieco cieplej, to postaram Wam się nagrać recenzję, bo pilarka jest rewelacyjna. Ta podejrzewam, że przede wszystkim będzie różniła się mocą, więc do jakichś prostych gałęzi em, powinna starczyć. Tutaj nie nastawiałbym się na cięcie czegoś większego. Zresztą to zdjęcie też sugeruje, że raczej taką gałęziówkę tym potniemy. Jest też krótka prowadnica, bo tylko trzydzieści centymetrów, długość cięcia około dwadzieścia trzy centymetry, maksymalna mm, prędkość łańcucha sześć i pół metra na sekundę i pojemność zbiornika na smar dwieście siedemdziesiąt mililitrów. Ja do tej pory pracowałem głównie na pilarkach spalinowych, na Husqvarnie, ciężkich takich pilarkach, więc no to było dla mnie coś nowego, ale tak jak mówię, fajnie jest mieć i taką, i taką pilarkę, bo to jest zdecydowanie prościej wziąć do jakiejś szybkiej pracy, małej, szybkiej pracy. Leciutkie są te pilareczki i szybko zrobicie <clears throat> to, co jest akurat potrzebne, nie trzeba szukać i rozrabiać mieszanki, ale to, jak mówię, kolejnym razem. A na kolejnej stronie za sto dwadzieścia dziewięć złotych mają, mamy akumulatorową piłę szablastą. trzydzieści złotych taniej. No i taka piła do wszystkich małych cięć w, drzew, w drewnie, tworzywie sztucznym, metalu lub materiałach budowlanych. Szybka wymiana brzeszczotu bez użycia narzędzi. Tu jest ten właśnie system taki beznarzędziowej obsługi z łagodnym rozruchem i płynną regulacją liczby skoków.
Producent podaje też liczbę skoków na biegu jałowym od zera do trzech tysięcy stu, długość skoku dwadzieścia trzy milimetry i maksymalna wydajność cięcia sto milimetrów w drewnie, dwadzieścia milimetrów w stali niestopowej i dwadzieścia milimetrów w tworzywie sztucznym. Więc no, sami widzicie, to jest raczej do takich mniejszych prac, bardziej precyzyjnych. O, i na tej stronie coś, czego jeszcze nie widziałem. Akcesoria do wiertarki lub piły. Tego jeszcze <laughs> nie widziałem. Do wyboru nasadka, zestaw nasadek do wkrętarki kątowej, zestaw nasadek do piły, klucz z grzechotką, uchwyt wiertła. Wszystko po dwadzieścia osiem złotych. Więc jeśli ktoś akurat potrzebuje, no to można to rozważyć. A niżej akumulatorowa wyrzynarka, trzystopniowo regulowany skok wahadła. W zestawie dostajemy brzeszczoty do drewna i do metalu, ogranicznik równoległy, klucz imbusowy i płozę ślizgową. Całość za sto dwadzieścia dziewięć złotych. No i muszę powiedzieć, że wyrzynarki to jedne z moich ulubionych narzędzi. Do tej pory używałem tylko Boscha. Z Parkside'em nie miałem do czynienia. Dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś posiada tą wyrzynarkę, czy warto ją kupić. Na papierze te parametry wyglądają ok, bo głębokość cięcia osiemdziesiąt milimetrów w drewnie to jest, to jest, to jest aż za dużo, pięć milimetrów w metalu i dwanaście milimetrów w aluminium. No, wygląda to dosyć, dosyć przyzwoicie. A na kolejnej stronie urządzenie, które mnie trochę zadziwiło, bo to jest akumulatorowa frezarka do lameli. Bardzo specyficzne i specjalistyczne urządzenie. Chyba mało kto je będzie wykorzystywał, tak mi się przynajmniej wydaje. Pierwszy raz je widzę. Regulacja ogranicznika wychylenia. Mamy tu cztery kąty: zero, dwadzieścia, czterdzieści pięć, siedemdziesiąt. Służy ono do precyzyjnego wykonywania rowków, kołków płaskich, połączeń stykowych i skrzynkowych w litym drewnie, płytach wiórowych lub sklejce. Sześć głębokości frezowania ze śrubą do regulacji głębokości. No i to urządzenie kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych, więc nie tak, wcale nie tak mało. Na kolejnej stronie mamy akcesoria. Zestaw listew magnetycznych o długości dwadzieścia, trzydzieści i czterdzieści siedem centymetrów oraz materiał montażowy w zestawie, czyli te kołki. Całość za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzięki takim listwom możemy przykrę-, przymocować swoje narzędzia na przykład do ściany. Zestaw akcesoriów warsztatowych, zestaw bitów do suchej zabudowy, zestaw złączek czworokątnych lub przedłużenie bitu. I każdy z tych zestawów po dziesięć złotych. Kolejne akcesoria do wyboru: zestaw haków i uchwytów, koszulek termokurczliwych, nitów zrywalnych, pierścieni uszczelniających i zacisków do gumowych węży.
Całość czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i na kolejnej stronie kolejna wiertarko-wkrętarka, tym razem udarowa, sto czterdzieści dziewięć złotych. No i tutaj mamy trzy funkcje: wiercenie, wiercenie z udarem lub przykręcanie. W zestawie dwa bity, dodatkowy uchwyt i walizka. I ta wiertarka pracuje na dwóch biegach, pierwszy od zera do czterystu czterdziestu, na drugim od zera do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu, maksymalny moment obrotowy czterdzieści pięć niutonometrów, maksymalna średnica otworów trzydzieści pięć milimetrów w drewnie i trzynaście milimetrów w stali i murze. A jak mamy taką wiertarkę, to do niej możemy dobrać zestaw wierteł lub bitów. Do wyboru wkrętak do bitów, wiertła ze stali H S S, te polecam, są bardzo dobre. Wiertła do kamienia lub do drewna, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i ostatnia strona, na której jest akumulatorowa szlifierka ścienna. Bardzo specjalistyczne i specyficzne urządzenie. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje. Akumulatorowy odkurzacz do pracy na mokro i sucho za dwieście złotych, czyli trzydzieści pięć procent aż, aż upustu. I zszywacz za sto czterdzieści dwa trzydzieści pięć. No, gdyby ten zszywacz kosztował poniżej stówki, to mógłbym się nad nim zastanowić. Ja używam takich ręcznych, ale jeśli ktoś używa go praktycznie codziennie, no to może to jest i warte rozważenia. Ciekawi mnie natomiast ten odkurzacz, bo cena dwieście złotych, jak na <clears throat> tego typu odkurzacz warsztatowy, wygląda całkiem ok. No i słuchajcie, to by było na tyle. Przejrzeliśmy sobie ofertę. Moim zdaniem jest sporo sprzętów wartych uwagi. Dużo akcesoriów w ogóle się pojawi. Tutaj nie wszystkie są też ujęte na zdjęciach, ale wiecie, wiertła, bity i tak dalej. No, będzie tego naprawdę, naprawdę sporo. Pojawiło się też kilka nowości, jak na przykład ten, ta frezarka do lameli. Pierwszy raz coś takiego widzę. No i kilka takich pewniaczków, które na pewno bardzo szybko znikną, jak na, na przykład akumulatorowa wiertarko-wkrętarka. Także na dzisiaj byłoby tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Chętnie dowiem się, co sądzicie właśnie o tej ofercie. I do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!